Ty taka sztywna jesteś.
Jaka sztywna?
Zawsze. Weź. Normalnie mówię, nie, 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 nie. Nie ma czego to nie pomaga kobiety.
Pakowanie produktu.
No znaczy.
Ten film nie jest sponsorowany przez żadną firmę.
Święty mózgu.
Ale wtedy mi przerwałeś. I nie wiem, na czym skończyłam. Była to moja pierwsza przejażdżka na pace radiowozu. I to jak
Stół z powyłamywanymi nogami, stół z powyłamywanymi nogami.
Stół z powyłamywanymi nogami. Dobra, już, koniec. Jedziemy dalej. Akcja. No i przerwałeś mi.
No akcja to plac był.
No, ale już wiedziałam, no co chcę powiedzieć i przez ciebie zapomniałam.
No to przecież wiesz. Matko, 3 sekundy zapomniałem, co chciałem powiedzieć.
Tak.
Hola.
Buenos días.
Dzień doberek.
Dzień doberek. Witajcie w drugim odcinku naszych perypetii życiowych. Na początku chcieliśmy Wam bardzo podziękować za wszystkie subskrypcje, za wszystkie wejścia na nasz kanał, za wszystkie komentarze.
Oczywiście i te dobre, i te złe.
Nie spodziewaliśmy się, że w tak krótkim czasie tyle osób obejrzy nasz filmik. I chociaż wiemy, że nie był on dobrej jakości, to chyba tym bardziej, nie? Się cieszymy i jesteśmy zdziwieni trochę,
No ale uczymy się cały czas, tak?
że uzbierały się takie liczby. Mamy mikrofony już, żeby był lepszy dźwięk. Nie nagrywamy też już telefonem, także troszeczkę się przygotowaliśmy do tego. Dzisiaj chcieliśmy opowiedzieć Wam, jak to wszystko się zaczęło, jak do tego doszło, że mój mąż jest osobą niepełnosprawną i jeździ na wózku. Może na początek powiemy, czym zajmowaliśmy się w Belgii.
Ja pracowałem w dużej korporacji chemicznej i pracowałem na 3 zmiany, nierzadko też w weekendy.
Ja prowadziłam swoją pracownię cukierniczą. Nigdy nie spodziewałam się, że życie napisze nam taki scenariusz i będzie miało na nas taki plan. Bo w sumie Mieliśmy dobre, ułożone życie. Robiliśmy to, o czym marzyliśmy. Jedne rzeczy spełnialiśmy szybciej, inne wolniej, ale zawsze dążyliśmy do realizacji tych naszych planów. I był to czas pourlopowy, więc byliśmy wypoczęci, pełni sił i pełni nowych pomysłów do pracy.
Notabene na wakacjach byliśmy w Hiszpanii.
I doszło do tego wydarzenia w czwartkowy wieczór. Ale ponieważ były to wakacje, więc ja od rana nie pracowałam, tylko zostawałam z dziećmi w domu. I o 15:00 budziłam męża na obiad. Wspólnie zjedliśmy i ja pojechałam do pracowni, a on zajmował się w tym czasie dziećmi. No i tego dnia wróciłam trochę później niż zawsze, więc tak naprawdę nie mieliśmy już za dużo czasu na rozmowy. Grzesiek stał gotowy do wyjścia, ubrany w swój strój motocyklowy,
Kombinezon.
kombinezon,
Skórzany.
w swój kombinezon motocyklowy i czekał tylko, kiedy ja przyjadę, żeby już wyjść do pracy. No i tak jak powiedziałam, że był w stroju motocyklowym, więc możecie domyślić się, że miał wypadek na motocyklu w drodze do pracy. Wyjechał mu samochód i wymusił na nim pierwszeństwo.
I nagle jakieś 5 metrów przed sobą zobaczyłem samochód. Niestety na moje nieszczęście ten kierowca jeszcze jechał z wyłączonymi światłami. To było przed 22, więc już było bardzo ciemno. Nie byłem w stanie go zauważyć. Tak jak mówię, przecinał te 4 pasy ruchu. No i znalazł się na moim prawym pasie. Nie wiadomo skąd. Okazało się, że jechał bardzo szybko, jechał bez światła, tak jak powiedziałem. I w momencie, kiedy go zobaczyłem, no nie zdążyłem nawet powiedzieć o kurwa. Nie było żadnej możliwości wyminięcia go, nie było możliwości hamowania, nie było możliwości, nie wiem, chłodzenia motocykla, chociaż jak dla mnie to nie jest dobry sposób. Nie było możliwości na żadną reakcję.
Uderzyłem w ten samochód. Motocykl został w samochodzie, wszystko się zapaliło. Mnie wystrzeliło jak z katapulty, przeleciałem jakieś 20 metrów i uderzyłem w asfalt.
Na szczęście wzdłuż tej drogi były budynki mieszkalne i wracając z pracy, pielęgniarka podjechała szybko na miejsce zdarzenia, zadzwoniła po pomoc i zaczęła reanimację. Aż mam ciarki.
Ja pamiętam, że pierwszą moją reakcją było sprawdzenie, czy mogę ruszać rękoma i nogami. Rękoma mogłem ruszać, zresztą to widziałem. Natomiast wydawało mi się, że ruszam nogami i sobie pomyślałem, że nie jest tak źle.
Pogotowie przyjechało z najbliższego miasta.
Pierwsza była straż pożarna. Rozstawiła namiot wokół mnie. No i oni zaczęli reanimację. Potem tak. Potem za chwilę było pogotowie i policja.
Reanimacja trwała jakiś czas, ponieważ Grzesiek nie reagował. Dostał podwójną adrenalinę. Po czym został przetransportowany do szpitala, ale już nie do najbliższego szpitala, tylko oddalonego jakieś 40 kilometrów, szpitala uniwersyteckiego. No i tam odbywało się ratowanie życia. O północy usłyszałam wjeżdżające auto na podjazd naszego domu. I przez okno słyszałam rozmowy dwóch osób, które za chwilę zadzwoniły do domu, wylegitymowali mnie i zapytali, czy mogą wejść do środka. Wtedy zapytali też, czy Grzegorz jest moim mężem. No i kazali mi usiąść.
Po chwili powiedzieli mi, że doszło do wypadku w czasie drogi do pracy, że został przetransportowany do szpitala. No i że muszę z nim jechać, ponieważ w Belgii mieszkaliśmy sami, a na górze spała czwórka małych dzieci. Musiałam szybko zorganizować kogoś do opieki. Oczywiście na początku chciałam jechać sama samochodem z dzieciakami, na co policjanci nie pozwolili. Powiedzieli, że nie ma takiej opcji, że oni mnie zabiorą i tam zawiozą. No a ponieważ to było po północy, więc nikt z naszych znajomych nie odbierał wtedy ode mnie telefonu. A policjanci zauważyli, że u sąsiadów z naprzeciwka świeci się światło. I byli to w sumie jedyni sąsiedzi, z którymi poza dzień dobry rozmawialiśmy. Więc poszli i zapytali, wyjaśnili, jaka jest sytuacja i zapytali, czy ktoś mógłby przyjść, żeby zostać z dziećmi. No i przyszedł syn sąsiadów. A ja pojechałam z nimi do szpitala, zabierając ze sobą tylko telefon. Oczywiście przejeżdżaliśmy przez miejsce wypadku.
Tak, to jest jedyna droga. Nie było innej drogi, żeby dojechać do szpitala, więc trzeba było to miejsce wypadku minąć.
Straż jeszcze była w trakcie sprzątania ulicy. No i oczywiście wielokrotnie zadając pytanie, czy wszystko jest ok, nie dostawałam żadnej odpowiedzi. Jedynymi słowami, które słyszałam, to to, że doszło do wypadku i musimy jak najszybciej jechać do szpitala. No i trasę, którą normalnie pokonuje się w jakieś 40 minut, przejechaliśmy w 17. Była to moja pierwsza <laughs> przejażdżka na pace radiowozu. No i gdy dojechaliśmy do szpitala, policjanci zostawili mnie na sorze i przejął mnie wtedy personel szpitalny. Zaprowadzili mnie do poczekalni na Ojomie. Po zakończonej operacji przyszedł do mnie lekarz, który operował, aby powiedzieć, jakie są rokowania.
Niestety nie były one, niestety były krytyczne. Doszło do wielu urazów, wielu złamań i tak naprawdę lekarz, odchodząc ode mnie, życzył mi powodzenia. Zostałam wpuszczona na chwilę na OJOM i patrząc na mojego męża, tak naprawdę nie było widać nic. Wyglądał normalnie, tak jak każdej nocy, kiedy spał obok mnie w łóżku. No, może poza tym, że wtedy nie chrapał. Wystawało tylko kilka rurek, które miał podłączone, a wszystko tak naprawdę kryło się pod kocem. Podczas wypadku doszło do bardzo wielu urazów. Było to między innymi przebite płuca, połamane żebra, złamanie przedramienia prawej ręki, śródręcze, nadgarstek, podwójne złamanie przedramienia lewej ręki, nadgarstek, śródręcze, złamanie kości udowej, piszczelowej, śródstopia lewej nogi i potrójne złamanie otwarte kości udowej prawej nogi, kości piszczelowej, śródstopia
Otwarte złamanie lewej ręki. Generalnie wszystko było połamane oprócz głowy, chociaż no, oko też można zaliczyć jako część głowy. Pękł nerw i mięsień i też tam wokół i też tam był bardzo duży problem, ponieważ oko przeszło maksymalnie w lewą stronę.
w oku. Tak? Myślałam, że mówisz o głowie, że jest wszystko okej, ale ja wciąż uważam, że aparatura w Belgii, <laughs> jeżeli chodzi o skan głowy, nie funkcjonuje.
No, z głową jest wszystko ok, natomiast moja żona twierdzi inaczej.
<laughs> Dobrze.
Niech tak zostanie.
Największym urazem było przerwanie rdzenia kręgowego, czego konsekwencją jest paraliż od pępka w dół.
Tylko chciałbym powiedzieć, bo wiem, że zaraz zacznie się burza pod tym filmem na temat jazdy motocyklem, umiejętności itd., itd. Chciałem tylko powiedzieć, że myślę, że umiejętności miałem duże. Rocznie robiłem tylko motocyklem 40 tysięcy kilometrów minimum. Często w weekendy jeździłem na tory. Także umiejętności były. Natomiast pan, który jechał tym autem, który jechał bez świateł, który przecinał 4 pasy ruchu i na nic nie patrzył, był podwójnie pijany, bo był po alkoholu i po marihuanie.
Nie był po marihuanie, on był po amfetaminie. Nie był po marihuanie, on był po twardych narkotykach.
I co za różnica?
No różnica, bo on był po twardych narkotykach,
Ponieważ obrażenia, zniszczenia organizmu były tak ogromne, że niemożliwością było wytrzymać ten ból, który
który towarzyszył temu wszystkiemu. Dlatego Grzesiek był utrzymywany przez 2 tygodnie w śpiączce. W ciągu tych 2 tygodni było robionych chyba 6 operacji. Na operację kręgosłupa czekaliśmy też ponad tydzień na konkretnego profesora, który się tego podejmie, ponieważ na początku były jeszcze podejrzenia, że może jednak da się uratować ten kręgosłup. Na Ojomie leżałeś około miesiąca. No i później było przeniesienie do szpitala na ortopedię i tam czekanie na rehabilitację. A wypadek, bo chyba nie mówiliśmy, wypadek był 29 sierpnia, a jakoś na początku grudnia zostałeś przeniesiony na oddział rehabilitacji, gdzie mieszkał kolejne 1,5 roku. Znaczy nie, no w sumie to wyszło 1,5 roku, tak? Odkąd wyszedłeś z domu.
nie byłem w stanie odkręcić nawet małej butelki z wodą, nie byłem w stanie usiąść prosto na łóżku. Musiałem wszystkich tych prostych czynności uczyć się od nowa.
<clears throat> Był to dla nas bardzo ciężki okres. Do szpitala na początku ja jeździłam 2 razy dziennie, a później przez kolejne 3 miesiące jeździliśmy do szpitala codziennie. Jezus, tak teraz sobie myślę, to nasze życie to był normalnie roller coaster. Byliśmy sami.
Wszystkie obowiązki, które wykonywaliśmy razem, nagle spadły na głowę mojej żony. Ja również sprzątałem dom, ja również ogarniałem dzieci, ja również gotowałem obiady, robiłem śniadania, kolacje. Wszystko robiliśmy pół na pół. I nagle to wszystko spadło na głowę mojej żony. Nie byłem w stanie w niczym pomóc. Zresztą nie miałem jak, byłem w szpitalu.
Był to dla nas bardzo trudny czas, ale daliśmy radę. Chociaż ja zawsze powtarzałam, że bez względu na to, co się stanie, to ja zawsze dam radę. I wtedy też tak się stało. Nie wiem, skąd nabrałam tyle sił, aby to wszystko udźwignąć, ale to przetrwaliśmy.
Przez te 1,5 roku na oddziale rehabilitacyjnym bardzo ciężko ćwiczyłem i fizycznie, i umysłowo, ponieważ sytuacja nie była dla mnie łatwa. Nigdy nie byłem osobą, która siedzi albo leży cały czas w domu i nic nie robi. Zawsze byłem zajęty, a jak miałem wolną chwilę, to wsiadałem na motocykl. Także nie wyglądało to tak jak po wypadku. Zresztą do tej pory nie jestem z tym pogodzony. W każdym razie ciężko ćwiczyliśmy i byłem i byłem bardzo mobilizowany przez tych rehabilitantów, żeby jednak uratować pozostałe pół ciała, które mogło się ruszać i które pomaga mi do dzisiaj funkcjonować w miarę normalnie.
Nie ułatwiało nam również to, że cała rehabilitacja odbywała się podczas pandemii. Już trudną sytuacją była nasza rozłąka, bo my nigdy się tak naprawdę nie rozdzielaliśmy.
Dobrze, na pewno nie na tak długo.
Już później widywaliśmy się trzy razy w tygodniu.
A w momencie, kiedy wybuchła pandemia, cały szpital został zamknięty. Widzieliśmy się tylko przez kamerę w telefonie, więc to było kolejne stresujące zewnętrzne bodźce, które nie ułatwiały rehabilitacji. Tutaj to już bardziej tej psychicznej niż fizycznej. Także no, był to ciężki okres.
Tak, przez te 3 miesiące czułem się, jakbym był w więzieniu. Nie mogłem wyjść poza budynek. Nie mogłem z nikim się spotkać, nie mogłem zobaczyć dzieci, nie mogłem ich przytulić, nie mogłem przytulić mojej żony. Zostawała tylko rozmowa na Skype'ie albo na Messengerze, gdzie już nie radziłem sobie z sytuacją, jaka była. A tu doszedł następny kłopot. Tutaj 1,5 roku rehabilitacji uznano, że mogę iść już do domu. Czekało na mnie super przygotowanie. Balony, szampan, cieszące się dzieci i żona. No tego mi brakowało, będąc w szpitalu.
Niestety zakończenie naszego filmu się nie nagrało. Muszę to powtórzyć. W dużym skrócie opowiedzieliśmy Wam, jak doszło do tragedii, która zmieniła całkowicie nasze życie. Mamy nadzieję, że zostaniecie dalej z nami, że będziecie dalej nas oglądali. Zachęcamy Was do komentowania, dawania łapek. Jeżeli jeszcze nas nie subskrybujecie, to wciskajcie ten dzwoneczek. Będzie nam bardzo miło. I do zobaczenia w następnym filmiku. Buziaki.